Bądź stanowczy, odważny i idź do przodu. Nie bójcie się i nie zniechęcajcie, bo Pan Bóg jest z wami. Nie opuści cię, dopóki nie zostanie ukończona cała praca w służbie domu pańskiego. Kiedy życie wystawia cię na próbę, pamiętaj, że Biblia mówi, że Pan jest siłą w czasach trudności i zna tych, którzy Mu ufają. Wszyscy przeżywamy trudne dni, ale Biblia gwarantuje nam schronienie u Boga. Oznacza to bycie w komunii z Nim. Bycie ojcem to duże wyzwanie, z pewnością było to dla mnie wyzwanie. Wszyscy rodzice chcą jak najlepiej dla swoich dzieci, chcą, aby osiągnęły znaczące rzeczy i zaszczepili im wartości, które pomogą im w przyszłości. Bycie dobrym rodzicem wymaga zrównoważenia pragnienia ochrony dzieci i dawania im prezentów z potrzebą rozwijania w nich silnej etyki pracy i silnego charakteru. Choć bycie dobrym ojcem jest trudne, nasz Ojciec Niebieski nie ma ludzkich ograniczeń. Biblia mówi w Ewangelii Mateusza siedem, dziewięć myślnik jedenaście, że jeśli my, grzesznicy, potrafimy dawać dobre dary naszym dzieciom, o ileż bardziej Bóg da dobre dary tym, którzy Go proszą. Ten fragment pokazuje nam, że jeśli zadbamy o nasze dzieci, Bóg zatroszczy się o nas jeszcze bardziej. Kiedy Jezus uczył uczniów się modlić, zaczął od słów Ojcze nasz, wskazując, że jesteśmy pod Bożą opieką i podlegamy Jego władzy. Chcę Ci przypomnieć, że Jehowa obserwuje Twoje życie. Bóg, który nie śpi i nie drzemie, troszczy się o Ciebie w każdej porze życia. Nasz Ojciec Niebieski jest zawsze obecny i wierny. Przestań skupiać się na tym, co zagraża Tobie lub Twoim problemom i zacznij ufać Bogu. Kiedy budujesz swoje życie na solidnej skale, jaką jest Jezus Chrystus, nie wstrząsają Tobą wyzwania życia. Bóg nigdy Cię nie zawiedzie. Musimy nieustannie szukać Pana, ponieważ potrzebujemy Jego przewodnictwa, łaski, miłosierdzia i ochrony. Obecność Boga otacza nas miłością i bezpieczeństwem, nic od wroga nie może nas dotknąć. Módlmy się, drogi Panie, ufamy Tobie.
To Ty się o nas troszczysz. Twoje słowo mówi w Psalmie sześćdziesiąt osiem przecinek pięć myślnik sześć, że jesteś ojcem sierot i obrońcą wdów. Zaprowadź samotnych do ich rodzin i uwolnij więźniów. Panie, niezależnie od tego, co dzieje się wokół nas, ufamy Twojej sile i czerpiemy pociechę z Twojej opieki. Z pewnością pokładamy ufność w Twoje możliwości, Panie. Amen. Zanim będziemy kontynuować, szczerze proszę o subskrypcję kanału, jeśli te boskie słowa są ważne, aby rozpocząć dzień z obecnością Boga i podzielić się nimi z przyjaciółmi i rodziną, aby zainspirowały nas do kontynuowania naszej pracy, która jest, aby przynieść Ci te wspaniałe modlitwy. Kontynuujmy. Biblia w liście do Hebrajczyków dwanaście, dwa prowadzi nas, abyśmy skierowali wzrok na Jezusa, sprawcę i dokończyciela wiary. Dla danej mu radości wycierpiał krzyż, gardząc wstydem, i teraz zasiada po prawicy tronu Bożego. W chwilach trudności życiowych obyśmy nadal skupiali się na Chrystusie. Duchu Święty, naucz nas stale badać i oceniać, na czym się skupiamy. Panie Jezu, jestem wdzięczny za Twoją dobroć. Patrzę na Ciebie, ponieważ niosłeś moje grzechy na krzyż, odkupiając mnie i zbawiając. Gdyby nie Twoja ofiara, gdzie bym był? Gdybym nie przelał Twojej cennej krwi, kto mógłby mnie uratować? Nie ma drugiego takiego jak Ty, Królu Jezu, i dlatego moje oczy są utkwione w Tobie. Wezwałeś mnie do pokuty swoimi kochającymi ramionami i za to oddaję Ci całą chwałę i cześć. Jestem zbawiony, uświęcony i odkupiony cenną krwią Jezusa Chrystusa, Baranka Bożego. W Tobie, Jezu, pokładam nadzieję, która nigdy nie zawodzi. Ojcze Niebieski, wysławiam Cię, bo jesteś godzien wszelkiej chwały. Twoje słowa w Księdze Izajasza czterdzieści, dwadzieścia dziewięć mówią, że dajesz moc słabym i wzmacniasz tych, którym brakuje siły. Ojcze, wzmocnij moje siły. Nie pozwól mi się zniechęcić, ale daj mi odwagę, abym stawił czoła każdemu dniu z ufnością, ufnością, która niczego się nie boi, bo Ty, Panie Jezu, jesteś większy niż wszystko na tej ziemi.
Kiedy czuję, że czegoś mi brakuje, mogę sobie przypomnieć, że, jak mówi Psalm trzydzieści cztery, dziesięć, lwy mogą głodować, ale tym, którzy szukają Pana, niczego nie brakuje. Jesteś moim dobrym pasterzem. Twój kij i Twoja laska pocieszają mnie i prowadzą. Twoje słowo mówi, że Bóg nie jest człowiekiem, aby kłamał, ani synem człowieczym, aby żałował. Co obiecuje, to realizuje. To Ty, Panie Jezu, prowadzisz mnie przez dolinę cienia śmierci, ofiarowując mi pokój. Nawet gdy jestem słaby i boi się, dajesz mi znać, że jesteś przyjacielem bliższym niż brat, obrońcą i mocną wieżą. Błogosławię Twoje imię i dziękuję za Twoją dobroć i miłość. Chroń mnie dzisiaj i okryj mnie swoją łaską, Panie Jezu. Dziękuję Ci za wysłuchanie mojej modlitwy i za to, że jesteś kochającym Bogiem, który patrzy na mnie łaskawie. Błogosławione niech będzie Twoje święte imię. Tak jak rodzice chcą tego, co najlepsze dla swoich dzieci i dają im dobre dary, o ileż bardziej nasz niebiański Ojciec da dobre dary tym, którzy Go proszą. Bądźcie silni i mężni, nie lękajcie się i nie zniechęcajcie, bo Pan Bóg jest z wami. Nie opuści cię ani nie porzuci, dopóki nie zostanie ukończona cała praca w służbie domu pańskiego. Bóg, Ojciec sierot i obrońca wdów, umieszcza samotnych w rodzinach i prowadzi więźniów pieśniami radości. Skierujmy wzrok na Jezusa, sprawcę i dokończyciela wiary. Dla wystawionej mu radości wycierpiał krzyż, gardząc hańbą, i teraz zasiada po prawicy tronu Bożego. Daje moc słabym i dodaje siły tym, którym brakuje siły. Lwy mogą głodować, ale tym, którzy szukają Pana, niczego nie brakuje. Amen. Subskrybując kanał, wychwalasz swoje codzienne błogosławieństwo, otrzymujesz poranne modlitwy, które inspirują cię i podnoszą na duchu na kolejny dzień, czy to dzięki wyzwaniom, czy osiągnięciom, więc przestań subskrybować teraz, podziel się z kimkolwiek chcesz, na tej samej duchowej częstotliwości co ty. Do następnego!